Sprawna gospodarka wodno-ściekowa odgrywa bardzo ważną rolę w rozwoju miast i gmin. Polska, przystępując do Unii Europejskiej, zobowiązała się do wypełnienia postanowień traktatu akcesyjnego w zakresie odprowadzania ścieków komunalnych, to jest ograniczenia zrzutów związków azotu i fosforu oraz zanieczyszczeń biodegradowalnych do wód. W traktacie akcesyjnym przewidziano, że przepisy prawne Unii Europejskiej w zakresie odprowadzania i oczyszczania ścieków komunalnych będą w Polsce w pełni obowiązywały od 31 grudnia 2015 roku. Dlatego też, by zidentyfikować faktyczne potrzeby w zakresie uporządkowania gospodarki ściekowej oraz uszeregować ich realizację w taki sposób, by wywiązać się z zobowiązań traktatowych, utworzono Krajowy Program Oczyszczania Ścieków Komunalnych. Jego celem jest ograniczenie ładunku zanieczyszczeń ścieków przez realizację ujętych w nim inwestycji, a w konsekwencji ochrona środowiska wodnego przed niekorzystnymi skutkami tych zrzutów. Program ten to strategia wyposażenia aglomeracji w systemy oczyszczania ścieków komunalnych do końca 2015 roku. Koordynuje on działania gmin i przedsiębiorstw wodociągowo-kanalizacyjnych pod względem realizacji infrastruktury sanitarnej, do której należą budowa, modernizacja i lub rozbudowa oczyszczalni komunalnych oraz budowa zbiorczych sieci kanalizacyjnych na terenie aglomeracji. Instrumentami ekonomicznymi i finansowymi stymulującymi realizację programu zapewnienia usług w zakresie zbierania, oczyszczania i odprowadzania ścieków są środki pomocowe Unii Europejskiej oraz pożyczki i dotacje funduszy ekologicznych. Dzięki wspólnej inicjatywie trzech gmin, gminy Nowa Sól Miasto, gminy Nowa Sól i gminy Otyń, w 2005 roku przygotowany został wniosek aplikacyjny w celu pozyskania środków unijnych w ramach Funduszu Spójności na realizację przedsięwzięcia pod nazwą Gospodarka wodno-ściekowa miasta Nowa Sól i gmin ościennych. W imieniu i na rzecz trzech samorządów Miejski Zakład Gospodarki Komunalnej Spółka z o.o. w Nowej Soli został wyznaczony jako beneficjent. MZGK Spółka z o.o. to profesjonalna firma świadcząca usługi branży komunalnej, stawiająca sobie za cel zaspokojenie potrzeb klientów na jak najwyższym poziomie. Działalność firmy oparta jest na bogatym, długoletnim doświadczeniu. Jakość świadczonych usług i oferowanych produktów oraz dobre kontakty ze społecznościami lokalnymi i dobre wyniki finansowe zostały wielokrotnie nagrodzone. Podstawową działalnością spółki jest ujmowanie, uzdatnianie i zaopatrzenie w wodę przeznaczoną do spożycia, eksploatacja sieci wodno-kanalizacyjnych, odbiór i oczyszczanie ścieków, eksploatacja i administrowanie składowiskiem odpadów.
Projekt Gospodarka wodno-ściekowa miasta Nowa Sól i gmin ościennych to największa inwestycja w historii miasta, która ma na celu zapewnienie mieszkańcom Nowej Soli i części gminy wiejskiej Nowa Sól zaopatrzenia w wodę przeznaczoną do spożycia o parametrach spełniających obowiązujące wymagania, a także zapewnienia odbioru ścieków z całego obszaru miasta Nowa Sól i przyległych do miasta obszarów wiejskich w gminach Nowa Sól i Otyń wraz z ich oczyszczeniem.
Historia projektu Gospodarka wodno-ściekowa miasta Nowej Soli i gmin ościennych trwa już około 10 lat. Historię tę można podzielić na trzy okresy. Pierwszy okres to przygotowanie dokumentacji i beneficjenta do prowadzenia największej inwestycji w historii powiatu nowosolskiego. W 2004 roku przekształcono Miejski Zakład Gospodarki Komunalnej, Zakład Budżetowy, w spółkę prawa handlowego. Dzięki temu rozpoczęto budowanie podstaw do stworzenia silnego podmiotu gospodarczego, który udźwignąłby tak poważne zadanie. Rozpoczęto również przygotowanie studium wykonalności, wniosku aplikacyjnego oraz dokumentacji przetargowej wewnątrz Miejskiego Zakładu Gospodarki Komunalnej. Stworzono jednostkę realizującą projekt. Rozpoczęliśmy cykl szkoleń pracowniczych oraz wybudowaliśmy nową siedzibę firmy przy ulicy Konstruktorów, wyposażoną w nowe narzędzia pracy. W wyniku zawartego porozumienia międzygminnego pomiędzy gminami Nowa Sól, miasto, gminą wiejską i gminą Otyń wytypowano wnioskodawcę do złożenia wniosku aplikacyjnego. Wnioskodawcą została gmina Nowa Sól miasto. Wyznaczonym beneficjentem, inwestorem i późniejszym eksploatatorem i właścicielem nowo wybudowanej sieci miał zostać Miejski Zakład Gospodarki Komunalnej w Nowej Soli. Wniosek aplikacyjny został złożony 1 sierpnia 2005 roku, a w 2006 został zarejestrowany przez Komisję Europejską. W związku z wyczerpaniem się alokacji środków unijnych w latach 2004-2006 wystąpiła konieczność aktualizacji naszej dokumentacji i przyszedł okres na oczekiwanie na nowe rozdanie środków unijnych w alokacji środków na lata 2007-2013. W 2008 roku wniosek nasz został przekazany do Komisji Europejskiej i tym razem został zakwalifikowany do realizacji. W 2009 roku pomiędzy Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej i Miejskim Zakładem Gospodarki Komunalnej w Zielonej Górze 10 września została podpisana umowa o dofinansowaniu.
Koszt netto całego przedsięwzięcia według opracowanego w 2008 roku studium wykonalności oraz podpisanej umowy o dofinansowanie został oszacowany na około 185 milionów złotych. Po przeprowadzeniu wszystkich przetargów koszt inwestycji zmniejszył się do kwoty 125 milionów złotych. Szacowana wartość wydatków kwalifikowanych po zrealizowaniu wszystkich robót i usług wynosi około 112 milionów złotych. Uzyskane dofinansowanie to 80 milionów złotych. Ostateczne wartości wydatków kwalifikowanych i dofinansowania będą znane po zatwierdzeniu przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie wniosku o płatność końcową.
Ta inwestycja nie mogłaby być zrealizowana, gdyby nie pomoc z Unii Europejskiej. Pieniądze, które otrzymaliśmy, największe pieniądze w historii miasta, pomogły nam i pozwoliły, aby Nowa Sól wkroczyła w XXI wiek jako miasto nowoczesne i przygotowane na nowe wyzwania.
Fundusz Spójności został powołany w celu zmniejszenia różnic na poziomie gospodarczo-społecznym krajów i regionów Unii Europejskiej. Różnice w poziomie ekonomicznym pojawiły się wraz z przyjmowaniem do Unii kolejnych państw członkowskich, których wyniki gospodarcze odbiegały od państw najbardziej rozwiniętych. Fundusz Spójności miał dostarczyć wsparcia finansowego na realizację dużych inwestycji związanych z rozwojem lub modernizacją infrastruktury transportowej i ochroną środowiska. Głównym celem programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko jest podniesienie atrakcyjności inwestycyjnej Polski i jej regionów poprzez rozwój infrastruktury technicznej przy równoczesnej ochronie i poprawie stanu środowiska, zdrowia społeczeństwa, zachowaniu tożsamości kulturowej i rozwijaniu spójności terytorialnej. Zgodnie z celem głównym programu wybór osi priorytetowych odpowiada obszarom, które mają podstawowe znaczenie dla wzrostu atrakcyjności Polski i jej regionów. W celach organizacyjnych, zgodnie z wymaganiami unijnymi, na początku realizacji inwestycji w strukturach spółki została powołana jednostka realizująca projekt, odpowiedzialna m.in. za przygotowanie, organizację i w drugiej fazie koordynowanie realizacji prac budowlanych.
Jako kierownik jednostki realizującej projekt chciałabym podkreślić udział pracowników jednostki w realizacji całej inwestycji. Jednostka została powołana do życia w marcu 2007 roku i od razu niejako z marszu przystąpiła do realizacji działań, do których została powołana. W pierwszej kolejności zostały opracowane, a następnie błyskawicznie wdrożone procedury wewnętrzne JRP, które z jednej strony precyzowały sposób funkcjonowania jednostki, a z drugiej strony określały zasady realizacji tak skomplikowanej inwestycji, jaką jest nasz projekt.
W następnej kolejności w latach 2007-2009 pracownicy jednostki przystąpili do opracowania dokumentacji przetargowej, przeprowadzili przetargi, podpisali umowy i w tych latach trwała ich realizacja w celu wyłonienia wykonawców dokumentacji projektowej i przetargowej dla całego zakresu rzeczowego naszego projektu. Po wykonaniu tej dokumentacji projektowej, dokumentacji przetargowej, 2009 rok to taki rok, w którym zostały przeprowadzone przetargi w celu wyłonienia wykonawców robót budowlanych. W 2009 roku zostały przeprowadzone, zostały podpisane kontrakty na roboty budowlane i zdecydowana większość tych kontraktów rozpoczęła się już fizycznie, rozpoczęta została realizacja robót budowlanych. W tym samym czasie, równolegle, rok 2008, 2009 do połowy 2010 roku, to również przeprowadzanie przez pracowników jednostki realizującej projekt bardzo skomplikowanego procesu aplikacyjnego. W tym czasie zakończył się on sukcesem. W maju 2010 roku Komisja Europejska podjęła decyzję o przyznaniu dofinansowania dla naszego projektu.
Od 2009 roku realizowano 14 kontraktów przez 19 wykonawców. Był to bardzo trudny okres, zarówno dla nas jako inwestora, tak jak i dla naszych wykonawców. Upadłości, likwidacje, niewywiązywanie się z terminów przewidzianych w harmonogramach spowodowało, że zamiast 24 miesięcy okres realizacji wydłużył się do 50.
Jako taką informację obrazującą ogrom tego, co działo się w trakcie realizacji projektu, powiem tylko, że była konieczność wprowadzenia zmian do wszystkich kontraktów na roboty budowlane. Łącznie podpisaliśmy aż 73 aneksy do tych kontraktów. Poza tym wystąpiła także konieczność zawarcia aż 105 umów na roboty dodatkowe, które w ogóle nie były przewidziane pierwotnie w pierwotnym zakresie kontraktów, a okazały się niezbędne do wykonania po to, żeby prawidłowo zrealizować cały projekt. Łączna wartość tych umów dodatkowych to ponad 2 miliony złotych.
W 2012 roku zakończona została realizacja większości kontraktów na roboty budowlane, natomiast ostatnie dwa zadania, pomimo trudności wiążących się ze zmianą wykonawców, udało się zakończyć w 2013. Modrzyca i Otyń to dwie miejscowości, w których roboty trwały najdłużej. W obu przypadkach zmieniali się wykonawcy ze względu na upadłość firm oraz brak postępów w realizacji prac. Teraz z kanalizacji będzie mogło korzystać około 1400 osób w Modrzycy oraz około 1650 w Otyniu.
W ramach projektu MZGK Spółka z o.o. w kanalizację wyposażył oprócz Modrzycy i Otynia aż 6 miejscowości w gminie Nowa Sól, dwie dzielnice Nowej Soli, Pleszówek i Stare Żabno. Ponadto Ciepielów i Nowe Żabno uzyskały dostęp do sieci wodociągowej. Poziom skanalizowania w aglomeracji zwiększony został z 75 do 96%, a poziom zwodociągowania z 95 do 97,5%.
Długotrwałe prace związane z budową i wymianą sieci wodno-kanalizacyjnych powodowały utrudnienia w normalnym funkcjonowaniu mieszkańców Nowej Soli i gmin ościennych. W tym momencie należy podziękować wszystkim mieszkańcom za cierpliwość i wyrozumiałość, a pracownikom za włożony trud i umiejętność rozwiązywania problemów.
Ostatni okres realizacji inwestycji to czas rozliczeń zakończonych kontraktów i całego projektu. Przez kilka najbliższych lat zespół JRP czeka wiele pracy w celu udokumentowania prawidłowego wykorzystania środków unijnych. Jest to okres rzeczowego i ekologicznego rozliczania projektu.
Tutaj we współpracy z przedstawicielami gmin, które uczestniczą w realizacji projektu, będziemy na bieżąco monitorować osiąganie efektu ekologicznego tak, aby w terminie przewidzianym w umowie o dofinansowanie, czyli do końca 2015 roku, ten efekt został osiągnięty w postaci przyłączenia do nowo wybudowanej sieci kanalizacyjnej przynajmniej 9635 osób, a do nowo wybudowanej sieci wodociągowej 469 osób.
Uporządkowanie gospodarki wodno-ściekowej w Nowej Soli w okolicznych gminach jest jednym z największych i najtrudniejszych zadań, jakie przyszło nam realizować w ciągu ostatnich kilku czy kilkunastu lat. Duże przedsięwzięcie, mające ogromny wpływ na warunki życia mieszkańców.
Należy również zwrócić uwagę, że stworzone zostały warunki dla rozwoju gospodarczego całego regionu, a pozytywne skutki realizacji inwestycji odczuwalne będą nie tylko dla obecnych, ale również dla kolejnych pokoleń. Mieszkańcy terenów, na których prowadzone były prace, osiągną status wysoko rozwiniętej cywilizacji europejskiej, dbającej o ochronę środowiska naturalnego, otwartej na inwestowanie z zachowaniem zasad zrównoważonego rozwoju.